Siemano wszystkim, z tej strony Mister. Jak widzicie, pokonuję wreszcie tą sucz, kurna, którą miałem tu pokonać. I miejmy nadzieję, że mi się to teraz uda. Holender jasny, X, kurna. Szlak, będę musiał powtórzyć całą sekwencję, kurna. Nie, na szczęście nie calutką, tylko samą końcówkę. Ale miejmy nadzieję, że mi się to teraz uda. Holender jasny, kurna, tyle presenów straciłem. Ale mam nadzieję, że mi się to teraz uda. Wybaczcie, że tak długo odcinków nie było.
This time,
Ale naprawdę nie miałem jak nagrywać. I był straszny problem po prostu u mnie z nagrywaniem. Także nie obraźcie się o to. Kurna, że nie mam teraz tego DDoSa. Nie chcę sobie zepsuć tutaj całej tej kombinacji przez to, że będę jej zaraz szukał, bo ona mi tu później puści taki łomot, że nie będę w stanie nic zrobić.
you've learned nothing in your time away from me.
Więc na razie przez te 60 sekund, które tutaj sobie jedziemy, będę musiał się z tym jakoś przemęczyć. Nie to, to. Masz ciulu jeden. Dobra, jeszcze nos mnie kurna zaczął swędzić, tak Holender, o, mocno. Nie to, nie to.
Me!
Nie, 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 zostaw ją w spokoju. Jeszcze 30 sekund, dobra. Wiem, że tu kombinacje powinienem robić, ale w ogóle ich nie stosuję. I póki co na razie sprawdza się to całkiem nieźle. Jeszcze 8 sekund, dobrze jest.
Your resistance thrills me, my duck.
4 sekundy, pięknie. 3 sekundki. Jest zajebiście. Teraz do tej suczy strzelamy. Ona tu spada. I teraz robimy ten myk. Wyłączamy to dziadostwo. Robimy ten myk. I lejemy tą głupią sucz. Dokładnie. Hehehe. Teraz egzekucja. Pięknie. Jest zajebiście. Oh fuck, jest. Dokładnie na to czekałem. Nie wierzę. Ja pierniczę, jeszcze jedna. Oh, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że już ją wykończę teraz. Na do widzenia.
Unto me!
Czyli co, będzie atak? Nie, nie będzie ataku nawet. Myślałem, że będzie jakiś atak specjalny, ale na szczęście nie. Dobra, zniszczmy sobie to działko jedno strzelające. Drugie pewnie będzie napieprzać cały czas, ale nie ma się co przejmować.
This time, you should ever.
Ach, dobra, zaraz spróbuję tu pocisnąć. Bo widzę, że mnie tu za bardzo jadą. Yo. Suczo. O, szlak. I właśnie dlatego ten DDoS się przydaje. Oh no. I to była ta na środku. Widzicie, to mi kurde połowę życia odbiera.
Dlatego wolałem się bawić pomału, niżeli właśnie miałbym tutaj coś kombinować. A, szlak. Dobra, muszę sobie teraz życie odnowić. Na szczęście w miarę szybko mi to idzie. Ale kurna, ten DDoS naprawdę się przydaje. On jest po prostu świetną opcją teraz podczas tych pojedynków. I cholernie się z tym po prostu teraz męczę nagle. Przed chwilą jakoś nie nagrywałem i nie miałem tego problemu. No Jesus. No już. Jebiesz go, jebiesz go. 30 sekund. Masz gnoju ciulu jeden. Tu jebej gnoja. Dobra, doskok, doskok do kolejnego. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Jeszcze 20 sekund na DDoSik. Fuck yes, fuck yes, fuck yes. Ha, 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 ha. Oh no. Dobrze, pięknie. DDoS jest odblokowany, więc mogę teraz strzelić do tej głupiej, tępej suki. Dobrze, ty się tutaj rozmnożysz. Teraz robimy sobie DDoSa. Pięknie. I teraz robimy sobie to. Jebiesz gnidę. Zdychaj, suko. I teraz ci nie pozwalam na to. X. Pięknie. Teraz będzie Y. I teraz będzie B. Fuck yes, trzeci poziom. I masz ci wredno. Madame, suczu, no pieprzaj. Napieprzaj ją, napieprzaj. Pięknie, Lili, dajesz radę. Fuck yes. Spadła we własną otchłań. Hehe. Wreszcie. Wreszcie. Wystrzyj ją teraz. O tak. Dajesz ją. Pięknie. Z buciora i zsiemy tego Matrixa. Fuck yes.
School's out, Mrs. Madame.
Mrs. Madame. Fuck you. Spamer siłowy zdalnie przenosi urządzenia, przeciążając ich systemy sterowania i stale przesyłając im śmieciowe pakiety danych. Tak, ktoś robi im DDoSa.
Madame's down. Use her force spammer to unlock the memory confinement servers.
Jak ja to mam przesunąć? Bo nie rozumiem. A.
A, dobra, już rozumiem. Tak? Fuck yes. Trzymaj i rusz poziomo. No. Żeby przenieść do stanowiska deszyfracji? What? Nie czaję. Trzymaj serwer i rusz poziomo R. Ale jak ja go teraz mam trzymać? No nie czaję teraz tego. What the hell? Dobrze, to jest odchodzenia. To jest centrowanie kamery. No to... A, gówno. Tak. To nie mogli tak od razu, że tu na boku coś się pokazuje. What the hell po prostu. No i teraz to będę... No na szczęście nie muszę tego opuścić. Samo się zrobi. Matrix załadowany. Please reload this shit again. I przejdźmy teraz w drugą stronę. Aha. I teraz co? Dobrze, to przesunąłem, więc... Jakoś to muszę obrócić, tak? Obrócić albo tutaj przenieść. A, okej. Dobrze, teraz tak to. No to jedziesz z tym. Ej, młoda. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobrze, dobrze ci idzie, bardzo dobrze. Rypej to, rypej tego Matrixa. Uwolnij wspomnienia więźniów. Okej. No właśnie, tak zastanawiam się, co się może dziać.
Memory confinement protocols disengaged. Syncing back up with origin storage media.
You did it! You've rebooted the errorist revolution. All our comrades have regained their memories. Cell upon cell of vandalized minds, each receiving the memories that were stolen from them. Rebirth. Momentarily adrift, their minds cling to anger, fueling their newfound liberty with an immediate need for action.
Finally, long-buried convictions, forged stronger by their captivity, rise through the turmoil and reforge their humanity. Nothing can stop our comrades.
Where are my memories? I don't feel anything.
Don't worry. If there's one thing that works here, it's their backups. Your turn is coming.
Holy shit!
Edge! Edge! This is only a partial restore. There are still holes. I can feel them. Blind spots. It's not the whole picture.
Something's wrong. Madame might have transferred your memories elsewhere.
Oh! Oh, God! My crime! I remember! I killed him!
Holy shit! Przynajmniej czegoś więcej się dowiedziałem z tej gry.
Sir, the courthouse ceremony will begin shortly. We're heading to your office now.
I know, I know. Just give me a minute.
Calling Alexia. Unable to connect. Please leave a message.
Alexia, damn it, call me. The whole of Paris will be watching my appointment ceremony. You can't let me down like this. I need you there.
Message recorded.
Selfish bitch.
What the hell? To są jej wspomnienia, tak? Jak ona zabiła tego kogoś. Pamięć Forlana. 4 dni temu. Czyli całkiem niedawno. <clears throat> Tylko nie mam żadnego pojęcia, kiedy to się tak naprawdę działo. Okej.
Selfish bitch.
I gave you more than I ever took, Frank. You had my best years.
Bullshit. You'll ruin my career before it's even started.
Because I won't be standing next to you in a photo? Get real, Frank. I'm not gonna pretend anymore.
Alex, don't you dare walk out!
Fuck you, Frank!
Dobrze powiedziane. Proszę przewinąć. Jak się przewijało? A, tędy.
Frank.
Chwila. Aha, to znika. Dobrze, to cofamy jeszcze dalej. I szczerze nie pamiętam, jak się coś przewracało, coś się inaczej robiło. Nie mówcie, że muszę wrócić do samego początku z tą bronią. O! Tu coś widzę. Pięknie, pięknie, pięknie. W którym to jest momencie? No.
Get real. Frank.
Tutaj jest jeszcze z bronią. Albo dobra, zostawmy.
I'm not gonna pretend anymore.
Alex, don't you dare walk out!
Fuck you, Frank!
Nie, tu musimy zrobić coś więcej. Dobra, papieros cofamy. A on tu będzie miał inną rolę, na stówę. Tu musimy wrócić do samego początku. A coś czuję, że tu będzie jeszcze więcej przy tej broni. O, mówiłem? Jeszcze jeden. Tu jest jeszcze jedna rzecz. Tu są jeszcze dwie rzeczy. What the hell. Dobra, czyli tak, pomału. Pomalutku zmieniamy bieg historii. No mrugnij żeż w końcu, nie mam całego dnia, żeby to nie mrugnęło. Jest. Przewróćmy butelkę, tak, i ona się tu będzie rozlewać. Pięknie, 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 pięknie. A z nią co my tutaj mamy? Tutaj też coś mrugało. A. Zepsuj walizkę.
You'll ruin my career.
To obieramy teraz opcję... Nie, nie z bronią. Albo można w zasadzie zdjąć ten bezpiecznik.
Even started.
Zdejmij. Jeszcze czy ten papieros będzie teraz dostępny?
I'll be standing next to you in a photo. Get real.
Wywróćmy w takim wypadku papieroska. Zastanawiałem się, czy jednak tamto nie byłoby lepiej zrobić.
Alex, don't you dare walk out!
O!
Zabiłem siebie zamiast jej. What the hell? Dobra, to musimy wrócić do samego początku. Butelka nie może upaść prawdopodobnie. What the fuck? Dobra, no to wracamy. Szkoda, że tego szybciej się nie da cofnąć. Cofajmy szybciej. Z tym kolesiem jeszcze coś się dało zrobić. O, i teraz mi się czas zatrzymał, ale miło. O!
I gave you more than
Fail. Dobra. Dobra, bezpiecznik musi zostać na broni, chyba do ponownego użycia.
I gave you more than I ever took, Frank. You had my best years.
O! Spróbujmy zepsuć tą walizkę jednak. Zepsuj. Tam jeszcze był ten zakichany czujnik dymu. Nie, nie, nie. To zostaje.
You'll ruin my career before it's even started.
Teraz zdejmijmy ten bezpiecznik. I czy ten papieros będzie mi jeszcze potrzebny, czy nie będzie?
Because I wasn't standing next
Papierosy są śmiercionośne. Chwila. Co tu się podświetla? Spróbujmy wysunąć teraz stolik. Po prostu what the hell.
Frank. I'm not gonna pretend anymore.
Alex. Don't you dare walk out!
Walizka, coś tu nie pasuje.
Fuck you, Frank!
Alex!
Może ten czujnik dymu jakoś, kurna. No anulować to chcę, anulować to chcę. Spróbujemy jeszcze z tym czujnikiem dymu. Może on tam coś, kurna, odpieprzy. Broń zostawimy w spokoju. Ten czujnik dymu. To jeszcze tą walizkę najwyżej zepsujemy za chwilkę, bo ona też to będzie coś zgrzytać. Ale tutaj jeszcze po drodze jest ten czujnik dymu zakichany, którego ja w ogóle nie ruszyłem. A nie, to jest... Przewróćmy nagrodę. O, widzisz. O, o, o.
I gave you more than I ever took.
O.
More than I ever took, Frank.
Zepsujmy to dziadostwo. Może to coś odpieprzy.
Best years.
I co tu jeszcze możemy zrobić?
You'll ruin my even start.
Tak naprawdę to nic za wiele, co papieros możemy. Myślałem, że to jest jakiś czujnik dymu, a to nie był czujnik dymu, to był jakiś totalny shit. Papieros. What the hell, po prostu te rozwiązania są tutaj jakieś dziwne.
I'm not gonna pretend anymore.
Alex, don't you dare walk out!
No on tu rozbija i co, ona każe mu spierdzielać.
Fuck you, Frank.
No.
Alex!
Ha. Jak on mają zabić? Te wspomnienia są strasznie poharatane. Zgupy. No to spróbujmy teraz sam stolik.
Frank.
No stolik, dajmy go teraz. Ale to mi nic nie da.
Frank. I'm not gonna pretend anymore.
Alex, don't you dare walk out!
Fuck you, Frank!
No nie. Może na początku jest jeszcze coś, coś co całkowicie pominąłem. Z tą walizką jest coś nie halo, bo ona tutaj mruga, chociaż nie powinna. Dobrze, walizka tutaj została uszkodzona. Tutaj mamy to dziadostwo, tu mamy jeszcze tą butelkę. Chyba, że stolik muszę O tak! Dobra, czyli tak. Musimy na pewno rypnąć tą buteleczkę. Tylko pytanie, czy on uderza o stolik, czy o tamto dziadostwo? Dobrze, czyli tak, tutaj butelka. Czemu ja na to wcześniej nie wpadłem? Naprawdę nie wiem. Zmarnowałem trochę czasu. Tak, butelka. Pięknie. Następnie mamy tutaj dalej, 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 dalej. Spróbujmy zepsuć tą walizkę jeszcze, czemu by nie? W sumie ją też można zepsuć.
My best years.
I dalej mamy, zostawiamy papieros.
Because I won't
Chyba że odbezpieczymy broń. O. Tak, odbezpieczmy broń. I teraz spróbujemy jeszcze tak.
real Frank.
To dodatkowo. O, i stolik przesuniemy. Tak, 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 tak. Tylko pytanie, czy ta walizka w ogóle coś robi.
Alex, Don't you dare walk out!
On się teraz...
What are you gonna do? Shoot me? You can't even stand up straight. Be serious, Frank. You never even take the safety off.
Wreszcie! No! O, Jesus, to jest dopiero zakręcone. Jak jest więcej elementów, to jest naprawdę ciężko. Ale manipulacja wspomnień zajebista sprawa, nie powiem, no po prostu zajebista. I co, on teraz popełni samobójstwo, tak?
Sir, we're coming to escort you to the courthouse right now. We can't delay this any longer.
Bastards. You're not taking me in for this. It was an accident. I won't give you the satisfaction. I'm so sorry, Alex. I'm so sorry.
I strzelił sobie w łeb. Hehehe. Misja zakończona.
All right, Frank, you win.
Hehehe. Serce matki to przepaść, na której dnie zawsze się znajdzie przebaczenie. Aha, no, dobra, nieważne, nie umiem czytać. Proszę, proszę mi tutaj nie wypominać nic.
The raid on La Bastille ended with nothing but more deception and emotional holes. Sure, Madame's rule has come to an end. But my past still eludes me. Without my memories, I have no choice but to follow Edge's instructions with hollow conviction. And despite the atrocities I witnessed in that prison winning me over to the errorist cause, the recovered memory of my crime is gnawing away at my soul. I pushed a man to suicide. What else have I done? Worse? Edge only sees cause for celebration. Our liberated comrades have remembered their credo and taken up the fight against sense and technology once more. And now he wants to strike at the heart of the reconversion project and smash Memorize forever. His plan: go for the Queen Bee, Scylla Cartier-Wells, president of Memorize. I must remix her worldview, skew her past and soften her heart. And so I asked myself, is winning this struggle worth losing my soul? Can one crime justify the reversal of another? The old Nilin seemed to have the answer. As for this Nilin, she doesn't have a clue.
Zajebiście to jest zrobione. Czemu ja musiałem zrobić sobie tak długą przerwę od tej zajebistej gry? Oh.
Headshot. Okej. Strzał w głowę. Może być. Zobaczymy, co tu ciekawego czeka na mnie. Przytrzymaj RB, by szybciej poruszać się po remiksach pamięci. Saint Michel. I zaraz pewnie Edge do nas zadzwoni, bo jakby inaczej.
You're going to infiltrate the Memorize head office. Find that bitch Scylla and put an end to her reconversion project. Crush her errant beliefs. We must stop her from building an army of Leapers.
Turururu, tururu. I na tym się kończy wasz odcinek. A także widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia wszystkim. Bye bye.